4 lipca, Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na serwis informacyjny. Szczecińska prokuratura umorzyła śledztwo w sprawie tzw. Haraczy dla PO, czyli finansowania przez wałbrzyskie spółki miejskie kampanii wyborczej ówczesnego prezydenta Piotra Kruczkowskiego i polityków Platformy Obywatelskiej.
Były prezydent Wałbrzycha Piotr Kruczkowski miał zmuszać prezesów wałbrzyskich miejskich spółek do przekazywania pieniędzy na jego kampanię i kampanię polityków Platformy Obywatelskiej. Mówił o tym m.in. wiceprezes Miejskiego Zarządu Budynków Wojciech Czerwiński i były prezes MPK Ireneusz Z. Po trwającym blisko rok śledztwie szczecińska prokuratura nie dopatrzyła się popełnienia przestępstwa bądź też nie zgromadziła wystarczających dowodów.
Przedmiotem oceny prokuratora były zdarzenia polegające na przekroczeniu uprawnień przez prezydenta Wałbrzycha, a także przekroczenia uprawnień przez parlamentarzystów pochodzących z Wałbrzyskiego Okręgu Wyborczego w latach 2005-2007, które miało polegać na zmuszaniu członków zarządu spółek miejskich, a konkretnie chodzi o Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne oraz Miejski Zarząd Budynków w Wałbrzychu, do finansowania działalności partii politycznej Platformy Obywatelskiej oraz do wpłacania pieniędzy na rzecz kampanii wyborczej ówczesnego prezydenta Wałbrzycha. Prokurator, dokonując oceny tych zdarzeń, nie dopatrzył się w nich znamion czynu zabronionego i z tego powodu postępowanie umorzył.
Piotr Kruczkowski z powodu oskarżeń zawiesił w ubiegłym roku członkostwo w Platformie Obywatelskiej. Teraz po umorzeniu postępowania uzyskał status osoby pokrzywdzonej. Zapowiedział dalsze starania o ochronę dobrego imienia.
Sprawa tych zarzutów w stosunku do mojej osoby i kilku innych zakończyła się umorzeniem, ale została wszczęta nowa sprawa. Rozpoczęto śledztwo w sprawie składania fałszywych oskarżeń przeciwko tym, którzy te oskarżenia wnieśli. Ja tam zostałem uznany za osobę pokrzywdzoną, otrzymałem taki status. Moim zdaniem z jednej strony była to próba ucieczki przez osobę, która dzisiaj już otrzymała akt oskarżenia, jest oskarżona o wyprowadzenie pieniędzy z firmy, a z drugiej strony była to próba wykorzystania tej sytuacji w bardzo brudnej, brutalnej kampanii wyborczej, która wtedy w Wałbrzychu toczyła się.
Z komunikatu prokuratury wnioskuję, że Co do pewnych czynów prokurator nie miał wątpliwości co do ich zaistnienia, natomiast nie dopatrzył się znamion przestępstwa. Natomiast co do niektórych zarzucanych czynów, no po prostu zabrakło odpowiednich dowodów. Czyli można powiedzieć, że te zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa być może jednak potwierdziły, że transfer środków następował. Natomiast czy było to wyłudzanie, czy wymuszanie, czy raczej dobrowolne datki, no, na przykład szefów spółek na rzecz Platformy, no to już właściwie inna historia.
Od postanowienia prokuratury o umorzeniu postępowania przysługuje osobom skarżącym Ireneuszowi Z. i Wojciechowi Czerwińskiemu zażalenie. Jeśli się na to zdecydują, sprawa zostanie rozpatrzona ponownie.
Niepokojące wieści o sytuacji powodziowej dochodzą z sąsiednich powiatów. Na szczęście w powiecie wałbrzyskim rzeki na chwilę obecną nie grożą wylaniem.
Obecnie najgroźniej sytuacja wygląda w powiecie kłodzkim i ząbkowickim. Rzeka Nysa Kłodzka w kilku miejscach przekroczyła stan ostrzegawczy i lokalnie wystąpiły na niej podtopienia. Bystrzyca Dusznicka w miejscowości Szalejów Dolny przekroczyła stan alarmowy o 10 cm. Na szczęście mieszkańcy powiatu wałbrzyskiego mogą spać spokojnie, ponieważ sytuacja na naszych rzekach jest stabilna.
Pragniemy uspokoić mieszkańców powiatu wałbrzyskiego. Co prawda w powiatach ościennych możemy mówić o podtopieniach i podmyciach w wyniku obfitych opadów deszczu, natomiast w naszym powiecie wałbrzyskim możemy czuć się bezpiecznie. Nie wpłynęły do nas żadne informacje z żadnych 9 gmin o jakimkolwiek zagrożeniu podmyciu. I prognozy na przyszłe, kolejne godziny również są optymistyczne, ponieważ opady deszczu przewidziane są dopiero z piątku, w piątek po południu i z czwartku na piątek.
Wydział Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego w Wałbrzychu ostrzega natomiast przed nadchodzącą w przyszłym tygodniu falą upałów.
Ponad 20 mistrzów świata będziemy mogli zobaczyć na żywo na naszych ulicach. Do Wałbrzycha wraca wyścig Tour de Pologne.
W środę 11 lipca z wałbrzyskiego rynku wystartuje drugi etap jednego z największych wyścigów kolarskich świata. Kolarze przejadą przez całe miasto, można więc spodziewać się utrudnień w ruchu, ale mieszkańcy będą mogli obejrzeć wyjątkowe widowisko i spotkać się z mistrzami kolarstwa.
To kolejna impreza, kolejne wydarzenie, które dzieje się w sercu miasta, w rynku, dzieje się w Śródmieściu, czyli w tej dzielnicy, gdzie wspólnym naszym wysiłkiem już od wielu lat, a ja ten wysiłek kontynuuję, staramy się przywrócić naszemu miastu należny wygląd, porządek, czystość.
Start honorowy rozpocznie się o godzinie 12:16, ale już wcześniej mieszkańcy będą mogli spotkać się z kolarzami, żeby zdobyć autograf czy zrobić sobie zdjęcie. Zawodnicy przejadą przez Wałbrzych i Szczawno-Zdrój, a poprzedzać ich będzie kolumna reklamowa.
Trasa etapu honorowego będzie przebiegać przez ulicę Kościuszki, Plac Tuwima, Aleję Wyzwolenia, Plac Grunwaldzki, ulicę Wysockiego, Andersa, Solicką, Kolejową, Mickiewicza, Gałczyńskiego, Wyszyńskiego, Łączyńskiego, Wieniawskiego, de Gaulle'a do ulicy Uczniowskiej, gdzie przewidziano start ostry o godzinie 12:36. Następnie ulicami Strzegomską i Noworudzką peleton opuści Wałbrzych w kierunku Głuszycy i Nowej Rudy.
Przejazd kolumny wyścigowej wymagał będzie całkowitego zamknięcia ruchu drogowego na trasie przejazdu. Ruch ten planujemy wstrzymać na trasie przejazdu przynajmniej na 15 minut przed przejazdem kolumny wyścigowej i dlatego też liczyć się trzeba z tym, spodziewać się należy, że w danych miejscach, na głównych skrzyżowaniach w mieście ruch ten będzie wstrzymany na około pół godziny, czyli 15 minut przed przejazdem kolumny, przejazd samej kolumny i udrożnienie tego ruchu spowoduje na pewno tą półgodzinną przerwę w możliwości przemieszczania się swobodnego po naszym mieście.
Będą też inne utrudnienia. Na potrzeby ekip kolarskich zostanie przeznaczony parking ZUS-u przy ulicy Kasztanowej. Do ZUS-u będą mogły wejść tylko te osoby, które mają wezwania na komisję lekarską w godzinach 9:45-11:30. Wyłączona z ruchu od rana do startu będzie ulica 1 Maja od Ślimaka do Rynku. Zaparkuje tam 25 autokarów i 70 wozów technicznych. W rynku, gdzie powstanie miasteczko zawodów, również będzie obowiązywał całkowity zakaz ruchu w godzinach od 6 do 17. Autobusy mają jeździć bez zmian, ale mogą spóźniać się w czasie przejazdu peletonu.
Jest to praktycznie ponad 100 punktów, które trzeba zabezpieczyć, ponad 100 skrzyżowań, na których trzeba zabezpieczyć bezpieczeństwo. Tutaj przygotowany został plan zabezpieczenia, w tym uczestniczą przede wszystkim policja, Straż Miejska nasza wałbrzyska oraz służby ochrony, które są, które my przygotowujemy. Tutaj pomagać nam będzie GOPR, pomagać nam będzie Straż Graniczna.
W Wałbrzychu zagości 200 kolarzy, 25 ekip z 14 krajów. Przez miasto przejadą mistrzowie świata w kolarstwie szosowym, torowym, przełajowym, złoci medaliści mistrzostw olimpijskich, zwycięzcy etapowi i zwycięzcy wyścigów klasycznych z tegorocznego kalendarza World Tour.
Na liście startowej są takie nazwiska jak Tom Boonen, Alessandro Ballan czy Thor Hushovd. To są kolarze, którzy są mistrzami świata w jeździe indywidualnej ze startu wspólnego. No i będziemy też mieli polską reprezentację. I tutaj jest okazja do tego, aby dopingować Polaków na rowerach tym razem. A więc będzie m.in. Michał Kwiatkowski, który jest również mistrzem świata, ale w jeździe indywidualnej na czas.
Ostatnim Polakiem, który wygrał Tour de Pologne, był Cezary Zamana w 2003 roku.
Młodzież i dzieci, które spędzają wakacje w Wałbrzychu, na brak atrakcji nie mogą narzekać. Dziś sprawdzamy ofertę Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz przypominamy, co oferuje Wałbrzyski Ośrodek Kultury.
Wałbrzyski Ośrodek Sportu i Rekreacji jak co roku dba o to, by młodzież spędzała czas aktywnie. Największą popularnością cieszą się gry zespołowe.
Jak zwykle bardzo szeroka oferta dla młodzieży, jak zwykle chcemy, żeby młodzież spędzała czas aktywnie, spędzała czas na sportowo. Wszystkie nowe obiekty przyszkolne są, na wszystkich prowadzona jest działalność, turnieje, zawody. Będą turnieje oczywiście piłki nożnej, która jest zawsze najpopularniejsza, ale turnieje koszykówki, streetballa, siatkówki plażowej, siatkówki zwyczajnej, czynny skatepark, czynny basen odkryty. Oferta naprawdę jest bardzo bogata. Wystarczy trochę chęci.
Terminarz zawodów oraz godziny otwarcia obiektów można znaleźć na stronie internetowej OSiR-u oraz na portalu wałbrzych24.com. Aby osoby niepełnoletnie mogły brać udział w zajęciach, muszą mieć na to pisemną zgodę rodziców lub opiekunów. Co ważne, wszystkie zajęcia są bezpłatne.
Wystarczy naprawdę trochę chęci, można zebrać się z kolegami, dopasować do swoich zainteresowań i naprawdę można spędzać czas w sposób aktywny z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji, do czego naprawdę gorąco namawiam.
Przypomnijmy także wakacyjną ofertę Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Każdego dnia odbywają się tam zajęcia pod tajemniczą nazwą Wakacje z duchami.
Odkrywamy tajemnice Wałbrzycha, odkrywamy tajemnice Dolnego Śląska, zwiedzamy zamki. Jest wiele zajęć, które odbywają się zarówno w samym Wałbrzyskim Ośrodku Kultury, jak i poza naszą siedzibą. No, przede wszystkim próbujemy wyśledzić, czy rzeczywiście te duchy są, a jeżeli są, to być może uda nam się je sfotografować, może uda nam się z tymi duchami nawiązać jakiś kontakt i chyba do tego celu będą nam też potrzebne łapacze snów, które również przygotujemy na tych zajęciach.
WOK zaprasza młodzież także do realizacji dwóch spektakli w ramach projektu Lato w Teatrze. Przez cały lipiec młodzież spotykać się będzie w wyspecjalizowanych grupach i pracować nad choreografią, muzyką, kostiumami, a także promocją tego wydarzenia.
W sierpniu w każdy piątek, o ile pogoda nam pozwoli, a wierzę, że tak będzie, o godzinie 21:30 będziemy prezentować w ramach letniego kina plenerowego polskie dobre kino absurdu. Między innymi zobaczymy Dzień Świra. Te filmy i tutaj uwaga, zmiana. Będziemy wyświetlać pod chmurką nie na hipodromie Stada Ogierów koło Zamku Książ, ale w Amfiteatrze Miejskim koło Teatru Dramatycznego. Każdy piątek godzina 21:30, koce, karimaty, naprawdę bardzo dobra zabawa. Jednocześnie przypomnę, że Wałbrzyski Przegląd Filmów Niekonwencjonalnych to także konkurs na produkcję kina offowego. Czekamy na twórców amatorów. Tak naprawdę nieważna jest technika, liczy się pomysł. Prosimy, przysyłajcie do nas Offowe, takie produkcje, które również będą pokazywać te absurdy, które nas otaczają, te absurdy, z którymi tak naprawdę każdy ma do czynienia codziennie. W drugiej połowie sierpnia już teraz zapraszam na Międzynarodowy Festiwal Kameralistyki Ansambli imienia Księżnej Daisy. Będzie to już nasza 9. edycja. Zaprosiliśmy do Wałbrzycha studentów, zaprosiliśmy do Wałbrzycha profesorów. Będą kursy interpretacji kameralnej, a później koncerty. Będzie również piosenka aktorska, będzie również troszeczkę teatru. To wszystko nie tylko w sali Maksymiliana, a także w innych pomieszczeniach, przepięknych pomieszczeniach Zamku Książ, ale w tym roku dwa wydarzenia odbędą się w centrum miasta, w starej części miasta. Na jeden koncert zapraszam do Wałbrzyskiego Ratusza, do sali witrażowej, a drugi odbędzie się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, również w nowo wybudowanej sali.
Tradycyjnie wakacje zakończą się największą imprezą w mieście, czyli Dniami Wałbrzycha. W tym roku przed wałbrzyską publicznością jako gwiazdy trzech wieczorów wystąpią zespoły Wilki i Kombi oraz Kora. Więcej o atrakcjach, jakie czekają na Wałbrzyszan podczas tegorocznych wakacji, przeczytać można na portalu wałbrzych24.com.
Ponad 70 dziewcząt przez kilka tygodni walczyło o tytuł Księżniczki Małgorzaty, postaci znanej z legend krążących wokół zamku Grodno. Głosami internautów plebiscyt zwyciężyła Kamila Cieplińska.
Do udziału w konkursie zgłosiły się 74 kandydatki. Niestety wiele z nich spóźniło się z wysłaniem zgłoszenia, dlatego ostatecznie w galerii konkursowej podziwiać można było 42 dziewczyny. Konkurs miał przede wszystkim pokazać nie tylko piękne kobiety zamieszkujące ziemię wałbrzyską, ale także zachęcić mieszkańców do poznawania innych walorów tego regionu.
Jedną z ciekawszych legend i jedną z najpiękniejszych miejsc na ziemi wałbrzyskiej jest Zamek Grodno. Z tym zamkiem właśnie związana jest legenda z księżniczką Małgorzatą, a ponieważ konkurs chcieliśmy skierować głównie do osób młodych, do dziewczyn w wieku 14-26 lat, to właśnie dla nich ogłosiliśmy tytuł na księżniczkę Małgorzatę.
O tym, która z dziewcząt otrzyma tytuł Księżniczki Małgorzaty, decydowali internauci w głosowaniu poprzez portal społecznościowy Facebook. Łącznie na wszystkie kandydatki oddano 12 663 głosy.
Walka na początku przez pierwsze tygodnie była bardzo wyrównana. Widać było, że dziewczyny bardzo mocno angażują się i pozyskują nowe głosy wśród znajomych, poprzez Facebooka. Natomiast już pod koniec, w ostatnim tygodniu widać było, że na czołówkę wysunęły się trzy dziewczyny, które w tej chwili są laureatkami tego konkursu. I właśnie między nimi była najbardziej wyrównana walka. No, była tak ogromna liczba głosów, że myślę, że trudno było pozostałym kandydatkom dorównać do tej liczby.
Z wynikiem 1561 głosów tytuł Księżniczki Małgorzaty przypadł Kamili Cieplińskiej. Zwyciężczyni weźmie udział w sesji zdjęciowej w Zamku Grodno, jednak ona sama marzy o karierze mundurowej. Skąd zatem pomysł, aby wziąć udział w takim konkursie?
W sumie praktycznie nie wiem do dnia dzisiejszego, ale tak zobaczyłam, że mojego chłopaka siostra bierze udział w konkursie i chyba wydaje mi się, że to.
Na drugim miejscu z wynikiem 1159 głosów znalazła się Orietta Bąkowska, obecnie uczennica drugiej klasy technikum w Zespole Szkół nr 7 w Wałbrzychu. Orietta interesuje się tańcem, a w konkursie znalazła się przez przypadek.
Przypadek, bo koleżanka mi właśnie wysłała linka, żeby zagłosować na koleżankę, no i po prostu napisałam, czy można jeszcze wziąć udział, no i wrzucili moje zdjęcie do głosowania. Przez jakiś czas walczyłam o to wszystko, bo no ogólnie to był taki ciężki szok, że się tam znalazłam. No i znajomi też próbowali tam zgarnąć jakieś głosy, no i tak się wyszło drugie miejsce.
Trzecie miejsce zdobyła Natalia Pieczka, na którą zagłosowało 1148 osób. Dla Natalii nie było to pierwsze współzawodnictwo polegające na ocenie urody, ponieważ wcześniej brała udział w wyborach Miss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej.
Zostałam pierwszą wicemiss. Następnie brałam udział w wyborach Miss Polonia Dolnego Śląska. Tam już bez większych sukcesów, ale jak najbardziej duża satysfakcja taki konkurs.
Laureatki konkursu otrzymały zestaw biżuterii, a nowo mianowana księżniczka Małgorzata weźmie udział w sesji zdjęciowej w plenerach Zamku Grodno. Również w ramach nagrody do sesji przygotują ją profesjonalny fryzjer i wizażysta.
To wszystko w serwisie informacyjnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro o godzinie 17:15.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.